O kurwa, chyba wiem.
Najlepsze hasło.
Dobra, to wybierzmy od 1 do 4.
Od 1 do 4, niech każdy wybierze.
Nie pokazuj.
No.
Ja zamazuję ręką, znaczy zasłaniam.
Dobra, kto zaczyna? Robert.
Ja wybieram 4.
4.
Dobra. Ponczu?
Ja wybieram...
Ja mam zamknięte oczy.
To czekajcie, przykleję Roburowi.
A poka? Co ma?
No zaraz zobaczymy.
Okej.
Ja przeczytałem. Sorry.
Kurczę.
Kurwa, po grze. Pączek już wie, kim jest Robur.
Sorry.
Dobra, kto teraz?
Pączek.
Puszce się odbiło.
Ja.
Kolei.
3?
1, 2, 3 jest do wyboru.
Tak.
Jakie byście wybrali?
Ja biorę trójkę, bo to moja ulubiona cyfra.
3.
Cholera jasna! Dobra, to Ponczowi
A Paweł to największy chuj.
To weź zamknij oczy może. Albo ja się odwrócę dla bezpieczeństwa.
Dobrze, no spoko. Nie mam rentgena w oczach.
Cytruliny nie ma w tym odcinku.
Jak myślisz? Wiesz już, kim jesteś?
Mam już jakieś strzały.
Chcesz się podzielić takim bonusowym przed? Bez naszej reakcji. Tylko dla widzów.
Nie, nie, to zostawię już.
Piotrek, mogą być fikcyjne?
Mogłoby mu pomóc, nie róbmy tego.
No, no.
Zwłaszcza tobie. Jak on będzie coś mówił, to po prostu się odwracajcie, owca.
Może być wszystko.
Zamykaj.
Zamknij oczy. Weźcie mu grzywkę do góry, podnieście.
O kurwa.
Byłoby łatwiej.
O.
Chociaż w sumie.
Szkoda, że tej grzywki nie masz na brodzie jeszcze, ty.
No i zajebiście.
Muszę brodę
Pokaż.
Czekaj, czekaj, czekaj dla widzów.
nadrabiać. No i co? Dobre hasło?
No i teraz jakie? Jakie numerki?
Fajne bardzo.
Całkiem fajne.
Łatwe, łatwe.
Podobają mi się oba.
Jakie numerki?
Dość trudne. Słucham?
Jakie numerki wybieracie?
No to została dwójka, tak?
No.
No to ja dwa wybieram.
<laughs> Jedynka i dwójka została.
A ja dwa wybieram.
Ciekawy odcinek chyba.
W ogóle
Pokaż.
Co mam?
bardzo pasuje do ciebie.
O kurwa, chyba wiem.
Najlepsze hasło.
Często się śmiejemy tak z takich tematycznych rzeczy i to tak samo, w taki sam sposób się śmiejesz. Więc wiem, do czego nawiązuje ten śmiech, serio.
Dobra, saker.
Wiem, o co chodzi, jestem jakąś osobą na pewno.
No ciekawe.
No to zaczynamy.
Z nich?
Chuja.